Rozdział dwudziesty trzeci. Co rozumieć mamy o ciele duszą ożywionym, a co o ciele duchowym, tudzież, którzy ludzie umierają w Adamie, a którzy odżyją w Chrystusie. Jako istoty mające duszę żyjącą, ale nie mające jeszcze ducha ożywiającego. Nazywamy ciałami duszą ożywionymi, a nie są one duszami, lecz ciałami. Tak samo owe duchowe ciała nazywają się ciałami i broń Boże przypuszczać, że się one kiedyś duchami staną, lecz pozostaną ciałami mającymi treść, substancję cielesną, ale nie cierpiącymi za sprawą ożywiającego je ducha żadnej słabości lub skazitelności. Nie będzie już wtedy człowieka ziemskiego, lecz będzie człowiek niebianin. Nie dlatego, iżby ciało z ziemi uczynione nie było tym samym ciałem, lecz że z daru Bożego będzie już ono takie, iż nie utraciwszy swej natury, lecz zmieniwszy jej przymioty, nadawać się będzie do zamieszkiwania także w niebie. Pierwszy człowiek ziemi ziemski, w duszę żyjącą uczyniony jest, nie zaś w ducha ożywiającego. Co się dlań zachowało na potem w nagrodę posłuszeństwa? Przetoż ciało jego, co pokarmu i napoju potrzebowało, aby je snadź głód nie dręczył i pragnienie, ciało owe zabezpieczone od śmierci i w kwiecie młodości zachowane, nie mocą owej nieśmiertelności doskonałej i niezniszczalnej, lecz mocą drzewa żywota. Ciało to bez wątpienia nie było duchowym, lecz ciałem tylko przez duszę ożywionym. Ciało to jednakże nie miało umierać, gdyby przez grzech nie ściągnęło na się wyroku Boga, który ostrzegał był i groził. Chociaż nie został człowiek pozbawiony wtedy pokarmu, nawet po wygnaniu z raju, ale pozbawiony owocu z drzewa żywota, chylić się zaczął ku starości i zbliżać ku końcowi tego życia, które jakkolwiek miał tylko w ciele ożywionym duszą, dopóki by to ciało w nagrodę posłuszeństwa nie stało się duchowym. Jednakże mógł być i to życie mieć w raju ustawicznie, gdyby nie był zgrzeszył. Z tego powodu, choćbyśmy rozumieli, że w słowach owych Bożych, którego dnia jeść z niego będziecie, śmiercią pomrzecie, rozumieć należy również i tę śmierć widzialną, która jest rozłączeniem duszy z ciałem, bynajmniej przeto nie może uchodzić za niedorzeczność, że natychmiast tego samego dnia, w którym spożyli pokarm zabroniony i śmiercionośny, nie zostali z ciała wyzuci. Bo przecież tego właśnie samego dnia, gdy natura ich na złe zmieniona i skażona została i wyrokiem sprawiedliwym pozbawiona została owocu drzewa żywota, Już się w nich rozpoczął przymus śmierci i z tym przymusem wszyscyśmy się urodzili. Dlatego apostoł nie mówi, ciało wprawdzie ma umrzeć dla grzechu, lecz mówi, ciało wprawdzie umarło dla grzechu, duch zaś życiem jest dla sprawiedliwości. A potem dodał, a jeśli duch tego, który Chrystusa wzbudził z martwych, a was, w was mieszka, który wzbudził Chrystusa z martwych, ożywi i ciała wasze śmiertelne przez ducha Jego w was mieszkającego. Wówczas więc będzie ciało w ducha ożywiającego zmienione, które teraz jest w duszę żywiącą, a jednak je apostoł umarłym zowie, ponieważ już przymusem umierania skrępowane zostało. Wtedy bowiem tak było w duszę żywiącą, choć nie w ducha ożywiającego, że wszelako nie mogłoby słusznie nazywać się umarłe, ponieważ nie mogłoby mieć przymusu umierania bez popełnienia grzechu. Gdy Bóg przez słowa Adamie, gdzie jesteś, oznaczył śmierć duszy, śmierć, która nastąpiła, gdy Bóg od duszy odstąpił, a znów przez słowa ziemią jesteś i do ziemi pójdziesz, oznaczył śmierć ciała, która zachodzi wtedy, gdy dusza od ciała odstępuje. Wynikałoby, że o drugiej śmierci nic tu Bóg nie powiedział, powierzając to Nowemu Testamentowi, który drugą śmierć wyraźnie ogłasza, iżby naprzód to objawić, że ta pierwsza śmierć wszystkim wspólna z onego grzechu powstała, co w jednym człowieku stał się wspólnym dla wszystkich. Druga zaś śmierć nie jest, jak wiadomo, wspólna wszystkim, bo przecież są i owi, którzy są wezwani podług postanowienia święci, które przedtem przejrzał i przeznaczył, jako apostoł mówi, podobnie obrazowi Syna Jego, żeby On był pierworodny między wielą braci, których łaską przez pośrednika Bożego uwolnił od wtórej śmierci. Tak wtedy mówi apostoł o człowieku pierwszym, uczynionym w ciele duszą ożywionym. Chcąc zaś to obecne ciało ożywione duszą odróżnić od ciała duchowego, które będzie w zmartwychwstaniu, tak mówi: bywa wsiane w skazitelności, powstanie w nieskazitelności, bywa wsiane w sprośności, powstanie w chwalebności, bywa wsiane w słabości, a powstanie w potężności, bywa wsiane ciało cielesne, a powstanie ciało duchowe. Następnie na potwierdzenie tego mówi: Jeśli jest ciało cielesne, jest i duchowe. Żeby zaś wskazać, czym jest ciało cielesne, mówi, tak też napisane jest, stał się pierwszy człowiek w duszę żywiącą. W taki przeto sposób chciał okazać, czym jest ciało cielesne, chociaż Pismo nie powiedziało o pierwszym człowieku, Adamie, gdy tchnieniem Bożym dusza w nim stworzona została i stał się człowiek w ciele cielesnym, lecz stał się człowiek w duszę żywiącą. W tych więc słowach stał się człowiek w duszę żywiącą chciał apostoł rozumieć ciało człowieka duszą ożywione. Jak zaś rozumieć należało ciało duchowe, wykazuje apostoł w tym dodatku. Pośledni Adam w duchu ożywiającego, oznaczając oczywista Chrystusa, który już tak wstał z martwych, że już powtórnie w żaden sposób umierać nie może. Wreszcie ciągnie apostoł dalej i mówi, lecz nie pierwej, które duchowe jest, ale które cielesne, potem duchowe. I tutaj jeszcze wyraźnie oświadcza, że on ciało cielesne rozumie w owym zdaniu, gdzie napisano, że pierwszy człowiek uczyniony był w duszę żywiącą, a ciało duchowe rozumie w tym, gdy mówi pośledni Adam w ducha ożywiającego. Naprzód bowiem było ciało cielesne, jakie miał pierwszy Adam, choć nie miało ono umrzeć, gdyby był Adam nie zgrzeszył. Takie samo ciało i my mamy teraz, chociaż jak dotąd natura tego ciała naszego zmieniona jest i skażona, ponieważ to się już w Adamie, gdy zgrzeszył, dokonało, a stąd już konieczność śmierci przyszła nań. Takie też ciało nawet Chrystus naprzód mieć raczył, choć to nie miało konieczności, ale możliwość umierania. Potem jednakże ma nastąpić ciało duchowe takie, jakie przed wszystkimi innymi było w Chrystusie zmartwychwstałym głowie naszej, a będzie następnie w członkach Jego w ostatnim zmartwychwstaniu umarłych. Dodaje potem apostoł rzucającą się w oczy różnicę tych dwóch ludzi, mówiąc, pierwszy człowiek ziemi ziemski, drugi człowiek z nieba. Jaki ziemski, tacy i ziemscy, a jaki niebieski, tacy i niebiescy. Jako odziewamy się w obraz ziemskiego, odziejemy się i w obraz tego, który w niebie jest. Tak to apostoł napisał, iżby się w nas ziściło teraz to, co jest wedle tajemnicy odrodzenia, jako w innym miejscu mówi, którzykolwiek jesteście ochrzczeni w Chrystusie, oblekliście się w Chrystusa. W rzeczywistości zaś wtedy się to ziści, gdy też i w nas to, co jest cielesne z urodzenia, stanie się duchowe ze zmartwychwstania. Albowiem, że użyję słów tegoż apostoła, nadzieją zbawieni jesteśmy. Oblekliśmy się bowiem w obraz ziemskiego człowieka przez rozkrzewienie się przestępstwa i śmierci, którą nam urodzenie nasze wniosło, lecz obleczemy się w wyobrażenie człowieka niebieskiego z łaski odpuszczenia i życia wiecznego. A tego nam dostarczy odrodzenie nie inne, jeno przez pośrednika Boga i ludzi człowieka Jezusa Chrystusa. Jegoż to właśnie apostoł nazywa człowiekiem niebieskim. Albowiem z nieba przyszedł, iżby się odział ciałem śmiertelności ziemskiej, które przeodziać miał nieśmiertelnością niebiańską. Innych znów dlatego nazywa apostoł niebieskimi, że przez łaskę stają się członkami Chrystusa, iżby wraz z Nim stał się jeden Chrystus niby głowa i ciało. O tym pisze apostoł w tymże liście jeszcze wyraźniej. Przez człowieka śmierć i przez człowieka powstanie umarłych, bo jako w Adamie wszyscy umierają, tak i w Chrystusie wszyscy ożywieni będą. Oczywiście już w ciele duchowym, które będzie w ducha ożywiającego. Nie, iż wszyscy w Adamie umierający członkami Chrystusa będą, spośród owych bowiem znacznie więcej skazanych będzie na wtórą śmierć na wieki. Lecz dlatego powiedziane jest raz i drugi, wszyscy, ponieważ jako nikt nie umiera ciałem cielesnym jeno w Adamie, tak też nikt nie bywa ożywiony ciałem duchowym jeno w Chrystusie. Przetoż bynajmniej sądzić nie należy, że my w zmartwychwstaniu takie samo ciało mieć będziemy, jakie miał pierwszy człowiek przed grzechem. A i owo powiedzenie, jakiś ziemscy, tacy i ziemscy, nie o tym się ma rozumieć, co nastąpiło przez upadek w grzech. Wszak nie można rozumieć, że pierwszy człowiek zanim zgrzeszył miał ciało duchowe i że dopiero za karę zostało ono zamienione na ciało cielesne. Kto tak myśli, ten nie ma dobrze w pamięci słów wielkiego doktora. Jeśli jest ciało cielesne, jest i duchowe. Tak też napisane jest, stał się pierwszy człowiek w duszę żywiącą. A zali się to po grzechu stało, jeśli taki już był pierwotny ustrój człowieka, ustrój, z którego święty Paweł wziął to świadectwo zakonu, by wskazać na ciało cielesne?